Temu to chińska platforma zakupowa, konkurencja dla AliExpress, która oferuje szeroki asortyment produktów w atrakcyjnych cenach, szczególnie dla nowych użytkowników. I według mnie Temu ma trochę gorszej jakości produkty i minusem jest tutaj to, że trzeba zrobić zamówienie na minimalną kwotę 40 zł. Na Ali nie ma takiej minimalnej kwoty, można zrobić zamówienie nawet za $1, ale to nie oznacza, że nie warto robić zakupów na Temu. Warto chociażby raz, dlatego aby wykorzystać rabat za założenie konta. I na przykład można kupić opaskę Xiaomi Mi Band 9 za 85 zł, czy popularny projektor za 110 zł. Normalna cena to około 220 zł. I w tym poradniku podpowiem Wam, jak maksymalnie wykorzystać Temu, aby kupić tanio i dodatkowo jeszcze na tym zarobić. Co to jest program poleceń Temu i jak działa? W skrócie, działa to tak, że rejestrujecie konto na Temu w programie poleceń i od tej pory możecie polecać produkty lub swoje kody. I za każdego nowego użytkownika, który zrobi zamówienie, dostajecie prowizję od 10 do 30%. Dodatkowo otrzymacie nagrodę za pobranie aplikacji, jeśli osoba z waszego polecenia jest nowym użytkownikiem aplikacji. Link do programu partnerskiego znajdziecie w opisie pod filmikiem. Po wejściu wystarczy podać maila i wypełnić formularz. Uczestnictwo w programie jest całkowicie darmowe. W programie partnerskim Temu można zarabiać na kilka sposobów. Po pierwsze, można otrzymać od 10 do 30 prowizji od zamówień złożonych przez nowych użytkowników i tutaj nowy użytkownik oznacza, że nie miał konta oraz zainstalowanej wcześniej aplikacji Temu. I za każdego nowego użytkownika, który pobierze aplikację za pośrednictwem waszego polecenia, otrzymacie nagrodę w wysokości 30 zł. W czasie większych wyprzedaży prowizje są wyższe i na przykład w Black Friday nagroda za pobranie aplikacji była 40 zł, a prowizja 40%. Dodatkowo można uczestniczyć w wyścigu rankingowym i zdobyć dodatkową kasę od 30 do 150 zł, jeśli zarobki dadzą Wam miejsce w pierwszej dwudziestce. Natomiast jeśli macie znajomych, którzy mają minimum 1000 obserwujących na TikToku, Instagramie czy YouTubie i założą konto z waszego polecenia, to możecie zarobić nawet do 200 zł. Swoje kody polecające znajdziecie w zakładce Partner. Ja najczęściej podsyłam kod ze zniżką, czyli ten, co tutaj widzicie, ACR64442 i wtedy jeśli ktoś założy konto i zrobi zamówienie za minimum 40 zł, to ja dostaję prowizję od zamówienia oraz bonus za pobranie aplikacji. I możecie zobaczyć, że mam wypłacone już, zaokrąglając, 2100 zł. Zarobki do wypłaty wpadają dopiero wtedy, gdy zamówienie zostanie odebrane, plus kilka dni, jeśli ktoś zdecydowałby się na przykład, żeby odesłać towar, wtedy taka prowizja zostanie anulowana za zamówienie oraz za pobranie aplikacji. Jeśli macie znajomych lub kogoś w rodzinie, kto nie robił jeszcze zamówienia na Temu, a myślał nad tym, to możecie podesłać swój kod lub link i zarobicie kilka groszy, które następnie możecie wydać na zakupy i w ten sposób produkty będą prawie za darmo. Przykładowo, wybieracie projektor lub opaskę Xiaomi, kopiujecie link i konwertujecie go do takiego, aby miał wasz kod polecający i wtedy taki link wysyłacie dalej. Z waszym linkiem w przypadku nowego konta taki projektor kosztuje 110 zł zamiast 220. W przypadku, gdy macie drugie urządzenie, na przykład smartfon czy tablet, to możecie wygenerować link, wysłać sobie i na drugim koncie kupić projektor. Wtedy płacicie 110 zł, plus dodatkowo wpada prowizja i bonus za pobranie aplikacji. Nawet jak dostaniecie 10% prowizji za projektor, to całość wyjdzie jedyne 70 zł. Pieniądze na Temu można wypłacić, jeśli uzbieracie minimum 50 zł. Wypłata jest na PayPala i na koncie pojawia się praktycznie w ten sam dzień, co zlecenie wypłaty. Link do rejestracji w programie partnerskim Temu zostawię w opisie pod filmikiem. Jak ktoś chce, to z niego skorzysta. A jeśli przymierzacie się do pierwszych zakupów na Temu, to wiecie, gdzie znaleźć kod, który da fajny rabat. Więcej takich poradników znajdziecie także na czajna.pl. A jeśli dotrwaliście do tego miejsca, to możecie w komentarzu zostawić swój kod polecający. Przy każdym następnym zakupie na Temu będę wybierał jeden z waszych kodów i robił zamówienie.